Dzisiaj w tym filmie pokażę Ci, jak zrobić taki szybki, ekspresowy makijaż na leniuszka, także zapraszam do oglądania. Zaczynam sobie od nałożenia kremu CC na całą twarz. Można zrobić to palcem, ja używam pędzelka. Krem, który jest w zestawie, jest w bardzo, bardzo ładnym odcieniu. Nie jest ani ciemny, ani jasny, sprawdzi się większości z Was. Jest to połączenie kremu nawilżającego z podkładem, dlatego idealnie sprawdzi się na co dzień. Zarówno dla pań, które lubią się malować, lubią krycie, jak i dla pań, które po prostu chcą taki bardzo naturalny efekt. Krycie, intensywność tego produktu można dozować. Ja bardzo lubię również nakładać go w okolice pod oczami. Wygląda to naturalnie, świeżo, pięknie kryje, a to jest też bardzo ważne, żebyśmy właśnie ochraniały tą skórę w okresie jesienno-zimowym. Wykończenie, tak jak widzisz, jest naturalne. Jeżeli masz mieszaną skórę, nie lubisz tego efektu błysku, po prostu należy użyć puder. Natomiast jest to piękne, naturalnie, ani nie mocno błyszczące, ani nie matowe wykończenie, które sprawdzi się na co dzień w sam raz. Gdy mam taki dzień, że robię makijaż na leniuszka, to używam tylko jednego produktu, różu. No nie zapominam nigdy o różu. Każdy z tych produktów, czyli bronzer, róż, rozświetlacz, robi co innego, natomiast właśnie to róż dodaje tego blasku, tej dziewczęcości. Dlatego używam odrobiny różu na policzki. Ten sam róż nakładam też troszeczkę paluszkiem, żeby coś się na tej powiece działo. Ja używam akurat takiego z drobinkami, więc tym bardziej ładnie tutaj rozprasza nam światło i przechodzę do brwi. Na brwi dzisiaj tusz do brwi. No nie ma nic lepszego, jeżeli zależy nam na czasie. Chcemy delikatnie podkreślić te brwi, żeby to wyglądało naturalnie, a równocześnie się pięknie trzymało. Czy na przykład jeżeli masz makijaż permanentny na brwiach, to zobacz, kilka ruchów i mamy piękne brwi. Teraz produkt, który możesz otrzymać w prezencie do zakupy właśnie przy zakupie kremu CC razem z pomadką, którą zaraz będziemy używać. Ten tusz, który jest o wartości 89 zł i zobacz, jaki daje efekt. Wydłużenie, pogrubienie, efekt, ja bym powiedziała, takich właśnie pięknych, wydłużonych rzęs już po jednym pociągnięciu. Ma się po prostu za darmo w prezencie, więc kto by nie chciał. Ten tusz zawiera witaminy, które wzmacniają rzęsy i ma zdolność do tego, żeby nakładać go warstwami. Jeżeli któraś z Was lubi efekt już przy jednej warstwie, możemy zostać, natomiast jeżeli lubicie taki naprawdę mocny efekt, to wystarczy dołożyć sobie warstwę i zobaczcie, co się dzieje. Teraz mroźna malina, czyli przepiękny kolor szminki, który się sprawdzi dla każdej z nas. Jest naturalny i w zależności od tego, ile nałożymy go na usta, taki efekt uzyskamy. Daj znać w komentarzu, jak podoba Ci się efekt finalny. Dosłownie kilka kosmetyków. Kupując krem CC razem z tą piękną szminką, otrzymujesz tusz do rzęs w prezencie. Może to być cudowny prezent dla samej siebie albo na przykład dla bliskiej osoby. Jeśli chcesz zamówić kosmetyki, napisz do mnie wiadomość prywatną, ale podsyłam też mój numer telefonu, na który się można kontaktować.